Cześć, witam Cię serdecznie na kanale o inteligentnym inwestowaniu w kolejnym odcinku. Dzisiaj można by powiedzieć odcinek trochę historyczny, bo chciałbym, żebyśmy sobie przypomnieli, czym był standard złota, bo piętnastego sierpnia minęła pięćdziesiąta pierwsza rocznica, odkąd prezydent Nixon zniósł parytet złota do dolara, czyli oddzielił dolara od złota i jakie to miało znaczenie w tamtych czasach, jakie to ma znaczenie dla nas w obecnej sytuacji. Chciałbym, byś, żebyśmy o tym sobie dzisiaj porozmawiali. Natomiast Ciebie bardzo serdecznie zapraszam do oglądania, komentowania i subskrybowania tego kanału. Natomiast pamiętaj, że wszystko to, co tutaj słyszysz, jest tylko i wyłącznie moim doświadczeniem zebranym na podstawie y, moich inwestycji, nie jest żadną poradą inwestycyjną. Zapraszam Cię do tego odcinka. Lecimy! Można by powiedzieć, że to ledwo dwa, a w zasadzie trzy pokolenia temu prezydent Nixon podjął tymczasową, podkreślam, ponoć tymczasową decyzję o zniesieniu, oddzieleniu dolara od złota po to, by właśnie tego dolara ratować, by, by swoją decyzją pomóc i umocnić tą walutę, która była w tym momencie i nadal zresztą jest tą walutą rezerwową, walutą y, służącą do wymiany dla całego świata. Coś, co powstało na, na podstawie, na podstawie konferencji w Bretton Woods na koniec drugiej wojny światowej, kiedy wszelkie mocarstwa, które się wtedy zebrały, podjęły decyzję, że dolar będzie tą walutą, względem której inne waluty będą wymieniane, a sam dolar będzie miał pokrycie w złocie. Natomiast dlaczego mówię, że to ledwo dwa, trzy pokolenia, a my zapomnieliśmy już o tym właśnie standardzie złota, który do tej pory panował, ponieważ do tego czasu złoto, można powiedzieć, było tym podstawowym pieniądzem, podstawową walutą, do której wszystko było właśnie wymieniane, do której wszystko, może nie wszystko było przeliczane, ale odnośnie do złota było wszystko, jakby to powiedzieć, od, odnoszone było do tego wszystkiego gdzieś tam przeliczane. Można powiedzieć, a nawet należy podkreślić, że właśnie przez wieki, jak tylko funkcjonowała ludzkość, złoto było tym podstawowym pieniądzem, tym aktywem, które służyło do wymiany, do płatności. Dopiero wraz z rozwojem bankowości, wraz z pojawianiem się banków, wraz, wraz z pojawianiem się instytucji finansowych zaczęto wprowadzać pieniądz. Taki pieniądz w tej formie, w której my go znamy, czyli banknotów, zaczął się pojawiać na początku dziewiętnastego wieku.
To są lata tysiąc osiemset czterdzieści, gdzieś tak mniej więcej Bank Anglii zaczął wprowadzać banknoty. Natomiast monety to wiadomo, już były znane wcześniej, srebrne, złote były znane o wiele wcześniej. Natomiast te banknoty to była właśnie potrzeba, praktyczność i wygoda spowodowały właśnie, że, że te banknoty się pojawiały, że one zostały wprowadzane do obiegu. I w teorii banknot był kwitem. Kwitem, który miał pokrycie w złocie i do czasu właśnie prezydenta Nixona każdy obywatel mógł iść do banku i wymienić ten kwit, czyli banknot, na złoto. Tak jak wspomniałem, przez wieki złoto było tą wartością, było wręcz tym odnośnikiem, względem której się rozliczano, względem której prowadzono transakcje. I do tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego pierwszego roku podaż pieniądza była ograniczona i zależała od ilości złota. I dopiero właśnie decyzja prezydenta Nixona z piętnastego sierpnia tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego pierwszego roku spowodowała, że ta, że został oddzielony pieniądz od złota. I z jednej strony miało to swój pozytywny wpływ, czyli można było zacząć swobodnie handlować złotem, natomiast negatywny jest taki, że od tego momentu nastąpił nieograniczony dodruk pieniądza. Standard złota to było to, co znała ludzkość przez pokolenia i dopiero ostatnie pół wieku, odkąd właśnie zniesiono standard złota i za przykładem także Stanów Zjednoczonych poszły inne banki krajowe, spowodował, że można by powiedzieć, że na rynkach finansowych zaczęła się wolna amerykanka i banki centralne, banki narodowe mają swobodę w dodruku pieniądza i tak naprawdę ten banknot, który posiadamy bardzo często w portfelu, który teraz coraz bardziej ewoluuje, bo już coraz częściej posługujemy się kartami, już coraz bardziej mówi się o tym, że zmierzamy ku pieniądzowi cyfrowemu, gdzie już nie będzie w ogóle nawet banknotów, to coraz bardziej rezygnujemy, w mojej osobistej ocenie, rezygnujemy właśnie z niezależności, rezygnujemy ze swobody i oddajemy to, co jeszcze kiedyś było w naszym władaniu, oddajemy komuś pod kontrolę. I dlatego ja osobiście uważam, że standard złota jest czymś bardzo ważnym i mam nadzieję, że mimo wszystko z czasem, bo część walut, które są planowane jako do przeniesienia jako do C D B C, czyli do cyfrowego, cyfrowej waluty, ma mieć podstawę także i odniesienie do fizycznego złota. Zobaczymy, jak będzie. Natomiast osobiście uważam, że To, co się wydarzyło pół wieku temu, to jest element układanki, którą budują sobie wielkie instytucje finansowe i w jakiś sposób chcą ograniczać naszą swobodę, naszą wolność, naszą niezależność. Bo złoto to jako to aktywo, o którym bardzo często mówię, jest elementem, które daje swobodę, pozwala spokojnie patrzeć na przyszłość. Ono zawsze miało wartość i przenosiło wartość w czasie. Dlatego uważam, że powinieneś w jakimś przynajmniej zna- nieznacznym stopniu dywersyfikować swój majątek i po- posiadać fizyczne złoto inwestycyjne, które pozwoli Ci spać spokojnie, patrzeć bezpiecznie w przyszłość i być bardziej niezależnym, czego Ci serdecznie życzę. I poprzez ten krótki odcinek, który miał być przypomnieniem, czym jest standard złota, mam nadzieję, że to w jakiś sposób pozwoli Ci także spojrzeć troszkę inaczej na to, co się działo i na to, co jest obecnie w, w świecie finansów i w jakiś sposób także zarządzić swoimi pieniędzmi. Dziękuję jeszcze raz za ten poświęcony czas i zapraszam do komentowania, subskrybowania, udostępniania, a Ciebie zapraszam do kolejnego odcinka. Pozdrawiam Cię, cześć!